Szanowni Państwo, dziś wieczorem nie będzie łatwo, ale będzie prawdziwie. Ten spektakl to nie tylko teatr, to głos. To głos tych, którzy często milczą. To opowieść o przemocy, która dzieje się tuż obok, w domach, w relacjach, w codzienności. Nie zawsze krzyczy, często udaje spokój, ale zawsze zostawia ślad. Zdecydowaliśmy się opowiedzieć o przemocy tej ukrytej, tej widocznej, o cienkiej granicy pomiędzy krzywdą a konfliktem. Bo zanim coś zmienimy, musimy najpierw zauważyć. Przemoc nie zna wieku, płci, wykształcenia, statusu. Można być ofiarą, sprawcą, świadkiem, czasem jednocześnie. I bywa, że z najlepszymi intencjami popełnia się największe błędy. Jak powiedział Elie Wiesel, laureat Nagrody Pokojowej, przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, ale obojętność. Dziś wieczorem nie będziemy obojętni.
Baby, don't trip. Just lower your tone. Cause you could get hit. Don't let that Henny in my system. I get your body, the next day I forget it. Next day I forget it. Baby, drip, just go to party. Look.
It's a Mac fact, I'm in a black bag, we never lack with that strap. I'ma drive through, but if we back back, it's gon' clap, clap, and that's that. I never tap, tap if I don't like a hoe. You act, act like you like her though. Never backtrack if I ain't fucking with you, can't sit with us, but you might could go. All my pretty bitches, I some Diddy bitches, got a milli bitches on go. Go you silly bitches, I'ma kill these bitches, yo pop, who the fuck want smoke? Keep it real, you really mad cause your baby dad used to like me though. I ain't fuck him cause I ain't want him, told him take a hike like a hiker though. Fendi moon boot size 6 got me walking around like I'm Michael though. Paint my hair cause I'm Tyson, Jordan, Angelo. Baby, welcome to the party. Colorful weave and your makeup is beating, that's how you act just like a Barbie. Baby, welcome to the party. He wanna party with Barbie.
This is a mellow.
Coochie down to the socks like I'm Biggie Papa. Keep your girl here in my Tommy boxes. But really though, she a silly hoe, cause you know the Frankenstein get plenty though. No tint though, on my window. So you see a nigga shining in the Benzo.
Ja myślę, że wszyscy będziemy jeszcze długo pamiętać ten spektakl. Od 18 lat uczycie nas, wzruszacie, powodujecie, że nam łezka spada na tej Na tej widowni, ale myślę, że też powodujecie, że długo w nas to wszystko tkwi. Szanowni Państwo, ja myślę, że możemy im jeszcze raz gorąco podziękować, bo robią fantastyczną robotę i mam nadzieję, że takich rzeczy, takich zdarzeń będzie jak najmniej, bo to dlatego powstają te spektakle profilaktyczne, dlatego zwracamy na to uwagę, żeby jak najmniej osób takie momenty w życiu, trudne momenty spotykały. Bardzo, bardzo im dziękujemy. A Państwo dzisiaj jesteście specjalną widownią, bo jesteście w większości związani z tymi młodymi, starszymi, najstarszymi artystami tutaj. Ja myślę, że możecie być z nich dumni. Zrobili kawał dobrej roboty i nagrodźmy ich brawami. I wszyscy będziemy mogli to oglądać w internecie, dobra? Super. To już mamy załatwione. I tutaj oczywiście trochę słodkości, bo byliście niesamowicie dzielni i mogę powiedzieć, że mamy całe grono artystów i chyba trzeba się rozejrzeć w Cieszynie za miejscem na szkołę teatralną, prawda?
Ale dajemy radę i mam nadzieję, że jeszcze nie raz damy się namówić do tego spektaklu.
Pani reżyser, pani to napisała, o czym on mówi?
Ogólnie o przemocy.
My podobno jesteśmy rodziną PeDeBe, która tu żyje po tej stronie, Państwu przekazuje wszystko to, co ważne w życiu. Ale jako rodzina potrzebujemy swoich obrońców. Iza, Kasia, jesteście dla nas takim drogowskazem, który nam pokazuje, jak grać, jak być rodziną w różnych sytuacjach. Dlatego, abyście zawsze broniły swojej rodziny, abyście stawały na straży tych najcudowniejszych ludzi po tej stronie sceny. Mamy coś dla was. I bardzo prosimy, żebyście pamiętały, że zawsze dla nas będziecie tym, co najlepsze po tej stronie.